Eu, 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 u, eu, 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 eu. Lecę se dalej, nikt nie zabroni mi. Nie lubię tych ludzi, a oni nie lubią mnie. Hejtują mnie. Czasami znajdują się mili, ich lubię. O hej, hej. Eu, eu, eu. Hej, hej. Czasami ludzie mnie hejtują, to jest pewnie dla nich norma. Je, je, je. Czasami mnie gryzą, czasami nie lubią, a czasami nienawidzą. Je, je. Hej, hej, mączka gąbka. Gąbka to jest jedno co mączka. Te wszystkie to bączka. Puszczam sobie bączka, je, je. Wszystko mnie gryzie, kiedy hejtują mnie, nie, nie obchodzi mnie to pewnie. Ej, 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 nienawidzę hejtów, a ty mówisz mi, że, że, że hejtuję cię, cię. Hej, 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 ty. Nienawidzę hejtów, ale dalej piętów. Lecę se tu dalej, a ty mówisz dżentów. Tutaj jest to wale. Nie wiem, co ja śpiewam i ty mówisz wale. Ja cię kornadielam. I ja nie wiem, co ja śpiewam. Ciągle spadam z drzewa. Jestem odwalony, to jest wielka, wielka ściema. Ja, e, lecą na mnie liście, a wy se poszliście. Siedzę sobie na drzewie tymi, tymi całymi liśćmi. Eu, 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 eu. Nie wiem, co śpiewam, ale to zaśpiewam. Śpiewam sobie dalej, a ty mówisz mi korale? Śpiewam sobie dalej, śpiewam sobie dalej. Ta piosenka jest fajna, ziomek. Nieprawda, to lec na głowę.